Witam was. Jest godzina 9:30. Sobota, dzień kota. No i dzisiaj będzie vlog, ponieważ będą się działy różne rzeczy. Będzie metamorfoza po prostu, ale to zobaczycie. Idę do fryzjera i potem jeszcze gdzieś. Ale może nie będę spoilerować, bo po prostu moje włosy, widzicie, jakie już są długie. No i idę i będę próbować znowu coś ale muletowego, to co chciałem już na wakacjach, ale nie wyszło. No i co ogólnie u mnie? W tamtym tygodniu, raczej w tym tygodniu jeszcze obecnym, zaliczyłem wszystko. Yeah, 4 zaliczenia zaliczone, więc wszystko zdane. No i w następnym tygodniu mam 3, ale takie już te zaliczenia są, no, łatwiejsze. A jeszcze teraz najbliższy wtorek jadę do WWA na koncert Corneli Jacobs. Dobrze, moi drodzy. No, jadę do fryzjera. Zobaczymy, czy będzie odświeżenie, czy metamorfoza. Ten tego, wiecie, o co chodzi. Patrzcie, jak super, jaka górka, jakbym tak się przejechał na sankach, oh my god. Zarąbiście, nie mam sanek w Krakowie. Jakby moim zdaniem powinno być urozpowszechnione zjeżdżanie na sankach w wieku młodego dorosłego, w wieku dorosłego w ogóle jakby. Czemu jakby sanki są pojmowane jako zabawa dla dzieci? I love sanki. Jestem po... I ogólnie mam to, co chciałem, ale zawsze, zawsze u tych fryzjerów, barberów nakładają mi tyle jakiejś gówienka. Teraz mam tyle tego proszku takiego na łbie, że w ogóle te włosy, moje włosy wyglądają najlepiej bez żadnego produktu i dlatego jakby ja wiedziałam o tym, że ja muszę wrócić do domu i je umyć przed kolejną częścią metamorfozy. <laughs> Nie wiem, dobra, muszę umyć te włosy i ogarnę je. Byłem w Rossmannie, bo skończył mi się ogólnie szampon. Moje włosy i tak są teraz. Dobra. Stawiam. Nagrałem wcześniej, bo byłem w Kazimierzu. Ale to był taki mess. Ludzie we mnie wchodzili po prostu, że... No nic, byłem po prostu w Rossmannie. Kupić sobie szampon, właśnie mi się skończył, więc... A czemu to się otworzyło? Z Yope. To są kosmetyki, które mnie nie uczulają i bardzo je lubię, więc kupiłem sobie pierwszy raz szampon z Yope, więc tak. Moje dwie koleżanki ze studiów gadały ciągle coś o tym, że to nigdzie nie ma, że to jest takie rare i w ogóle, że super to robi na włos, więc stwierdziłem, dobra, nowa fryzura na włos, zadbam i właśnie w Kazimierzu, w Galerii Kazimierz było cała półka. A reveal fryzury. Tylko no jak mówię, muszę ją umyć jeszcze i ogarnąć. Ja nie wiem, nawet nie widzę tak zbytnio. Ale chyba jest git. Chyba jest git. W końcu coś nowego na mojej głowie. Po 50 latach od gimnazjum pierwsze coś nowego, czyli od końca gimnazjum. Ale no chyba git. Muszę to umyć, bo właśnie widzicie, to nawet nie mogę przełożyć rąki, to jest takie tam. Ale no, muszę umyć, bo za godzinę muszę być. Wielki reveal, które też już nagrywałem, to wszystko nagrywałem, jeszcze raz muszę nagrywać.
Robię kolczyka. Tutaj robię helixa, bo stwierdziłem, że ja już chciałem od tylu, nie wiem, chyba od 2 czy 3 lat, odkąd jestem na studiach, myślę o kolczyku. No i nie mogłem się zdecydować i jakby stwierdziłem, że nie chcę tutaj, na początku tylko tutaj, bo ten mi się tak jakoś bardziej podoba i jak już to w zestawieniu z tym, ewentualnie. Ale na razie jeden, powoli zobaczymy, czy mi się spodoba, czy w ogóle będę chciał w tym chodzić. Stwierdziłem, no po prostu chciałem sobie zrobić taki prezent urodzinowy. I stwierdziłem, a po co czekać do tego 2 lutego, jak mogę to już zrobić. Znaczy no, powinienem się uczyć trochę, ale dam radę, wrócę i będę się uczyć. Stwierdziłem, że no zrobię to, żeby po prostu jak najszybciej mi się wygoił, bo no na początku pewnie będę miał jakąś kulkę czy coś, a ja chcę tutaj kółeczko, więc no, jest taka informacja, więc po prostu dzisiaj jest dzień metamorfozy. Okej, wysuszyłem. Trochę jakby... Tu są trochę długie z przodu. Nie wiem, czy ich trochę nie podetnę, tak szczerze. Nie wiem, jak to pokazać nawet. Widać jakoś? W lustrze może jakoś? O, w lustrze ja sam zobaczę. No nie wiem, jak tu. No git chyba. Znaczy teraz to też strasznie takie... Bo moje włosy w ogóle po obcięciu parę dni muszą dojść do siebie, więc tak, ale... No to no, to jest za długie. To potem obcinamy. Ale tak ogólnie jestem zadowolony. W końcu jakaś zmiana. Jest, proszę państwa, git. Bo tam trochę słabo mi się ułożyły, ale teraz już parę dni po, jak są oklapnięte, coś tam, <laughs> coś tam, coś, to jest git. Tylko jedyna, rozmawiam z mamą i jakoś się zapatrzyłem i mam za 9 minut tramwaj, ostatni, którym zdążę dojechać, więc wychodzę z domu już w tym momencie. Więc see you later, nie wiem, czy coś nagram z tego robienia kolczyka, bo będę pewnie podesrany i zresztą będę podesrany sytuacją, żeby nagrywać i pytać się o nagrywanie, czy mogę sobie nagrywać, więc see you later! Dobra, mega śpieszno teraz, chyba zacznę zbiec. Tylko nie tak to bym sobie pojechał tu tramwajem, ale cała ulica rozwalona, nie wiem. W Krakowie nie może być tak, żeby nic nie było rozwalone. Mega ładna kamienica, tylko nie odnowiona. Mega ładnie, mega ładnie wygląda. Tak jak mówię, nic nie nagrałem, bo jestem pipką w tych sytuacjach, ale... Hell yeah! Ale mi napiernicza. Szczerze, nie spodziewałem się tego. I muszę spać na prawej stronie zawsze i się boję tego. To jest mój strach jedynie. Że po prostu nie podołam i będę spać na złej stronie, a nie mogę, bo wtedy mi się nie zagoi ten kolczyk, więc tak, się jaram. Dzisiaj tylko teraz, a czyli dzisiaj metamorfoza.
Hello. Pokaż się. Kurwa, ale zmiana fryzury, ja pierdolę.
<laughs>
Widzowie, widzicie to?
Mam moją sól do włosów. Nice, tu mam zakupy swoje.
Tak, kupiłam, patrzcie, co mam ciekawego.
Płaci.
Granatowy tusz.
Niebieski tusz, ale będzie się działo. Akcja będzie akcja.
No, crazy.
Super. Krejzolka. Na półkę w Carrefourze, ale na dzisiaj nie ma łowów tutaj.
Dzisiaj fajne rzeczy.
Tylko margaryna tylko. Słabo.
To
Co się dzieje?
jemy Asię.
Asia from Galeria GK.
Yeah.
Więc jemy.
Ej, szybki vlog, tylko wróciliśmy do mieszkania i gdzie są moje zakupy? No i możesz pokazać swój zakup.
Zakup?
Tak, mój zakup to jest sól morska do łba, patrzcie, jakie to jest małe. I mam nadzieję, że to będzie dobre, bo jak nie, to no cena nie oddaje zbytnio. I patyczki do czyszczenia kolczyka.
Ale tutaj ten. To już jest sprawdzone, ja to lubię.
Ewelina.
Lekkie krycie, ale takie cool. To będzie testowane. To jest... Ojej, przepraszam.
O Jezu.
To lubię używać po prostu. Bardzo ładnie pachnie intensywnie.
Kwiat.
I tutaj jeszcze mamy tusz taki granatowy.
Super to zrobiłaś. Tą prezentację, bardzo fajnie.
Dziękuję. <laughs>
Ale ja idę chyba na dżemkę godzinną ogólnie. Taka decyzja. Wstałem z dżemki. Mam nadzieję, nie. Zostałem tak i spałem i obudziłem się tak, więc mam nadzieję, że tak śpię. Naprawdę nie chcę krzywdzić tego kolczyka i chcę, żeby szybko się zawygoił. Muszę ogarnąć pokój, bo jest syf. O 20 mam norweskie pierwsza lekcja. Tak, Boże. Coś mam jeszcze dodać? Chyba nie. I zrobić sobie herbatę. Dobra, nie wiem nawet jak was postawić. Może krzywo, możecie być tak krzywo. Czyszczę kolczyka pierwszy raz, boję się, boli mnie. I co, spsikuję to tym. Jak to nam? Może jakoś tak było. O! No, nie wiem. Boję się, muszę patrzeć w lustro. No to czyścić. A nie widzę. Ała, jak ja to mam przesunąć do przodu, jak mnie to tak boli. O nie, no nie. Z wielkimi bólami przepycham.
Jezus.
Zapomniałem, że preselekcje te norweskie się zaczynają za 5 ósma. Jeszcze jest ósma, więc pierwsza. Farida. A ja sprzątam pokój, właśnie przebieram pościel, bo w ogóle muszę przebrać się raz na tydzień pościel, a poduszkę codziennie, znaczy poszewkę z poduszki i nie wiem, jak to robić, bo ja mam tylko dwa zestawy pościeli, więc no muszę coś wymyśleć. Ogarnąłem pokój, oglądam sobie coś tam. <laughs> Ale akurat się złożyło. I co? No zaraz to się kończy, bo to są półfinały, one są krótkie bardzo. Znaczy no bardzo, no z godzinę trwają czy coś takiego. Zrobię sobie kolację, pouczę się, no pójdę spać. Ale uczta łososiowa.
No
Ja, mój klasyk. No i tak się dzieje. Co pijesz?
Herbatkę żurawinową.
Jaką?
Już ostatnia, a ją bardzo lubię. I Trzymajcie się cieplutko w tym czasie sesyjnym. Powodzenia w życiu.
Powodzenia, Charlie.
Powodzenia, Charlie.
Co? Jadłem kolację z Julią. Wcześniej oglądaliśmy TikTok, nie wiem. Tak szczerze oglądaliśmy TikToki z półtorej godziny. Zamiast sobie już nawet włączyć coś na Netflixie, to oglądaliśmy TikToki z półtorej godziny. To jest tak bez sensu. Idziemy kolejny raz, ja się już umyłem. I ogólnie trzeba robić 3 razy dziennie, więc będę musiał za każdym razem rano, po południu i wieczorem. Dobra, ogólnie jest taka sytuacja, że jakby ja nie mogę kłaść się na tym uchu w nocy. Ja zazwyczaj tak śpię o tak w tą stronę, albo ja w ogóle śpię na brzuchu i też w tą stronę. Zazwyczaj do ściany mam twarz odwróconą, ale jakby wiem, że na pewno ja się ruszam też w nocy i się trochę boję. I nie wiem, czy nie mam tutaj takie taśmy i nie wiem, czy sobie tego jakoś nie przykleić. I wiem, że jak będę miał to przyklejone, to się na pewno na tym nie położę na tym uchu. Patrzcie, znalazłem takie i idealnie, delikatnie. Widzicie to? Idealnie, muszę to teraz przykleić jakoś tylko. Może to wygląda głupio, ale może to nie będzie takie głupie. Ale wiecie co, może tak zostawię, bo tak. I jakby jak będę miał coś takiego, to ja to... Tak wiecie, jak będę miał to lekko przyklejone, to ja myślę, że i tak się nie położę jednak w nocy. Tylko tu, żeby to jakoś mocniej przykleić. Ewentualnie jeszcze tu, tylko ta taśma w ogóle zostawia ślady na skórze. Ja nie chcę mieć tutaj takich wężyków tak przy całej twarzy, więc dobra, tak zostawię. I wiecie co? Może to głupio wygląda, ale to działa. Nie śpię na tej stronie. Cały czas śpię na tej, więc polecam. Dobrze, moi drodzy, więc co mogę powiedzieć? No to koniec filmiku. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał wam się ten filmik. Zostawiajcie łapki w górę, łapki w dół, komentarze, subskrypcje, wpadajcie na moje social media. No, więc do zobaczenia. Elo.